Wesprzeć, ale też żeby poopowiadać o drewnie, bo mimo swojego młodego niestety wieku, <laughs> to Tomek już sporo wie o tym, co zrobić z drewnem, albo nawet jeszcze co zrobić, zanim się to drzewo zetnie, prawda?
Tak.
Bo to jest koleś, który jest w stanie zorganizować każdy gatunek drewna, jak usłyszałam, więc trzymam...
Dostępny.
No, tego nie było. Każdy gatunek powiedziałeś. W każdym razie trzymam go za słowo i ja w niego wierzę, bo jest naprawdę bystrym człowiekiem i bardzo dociekliwym. I chyba z tego powodu, że jesteś dociekliwy, to tyle już wiesz.
No tak.
No dobra, Tomek, to zaczynając od początku, bo ja coś wiem, ty wiesz więcej, ale jest mnóstwo ludzi, która nie ma pojęcia w ogóle, że jest sobie drzewo, które rośnie i teraz kiedy je ściąć?
W okresie głębokiej wegetacji, czyli zima.
Dlaczego?
Zima, drzewo nie ma soków, no i wtedy po prostu pozbywamy się tego elementu, gdzie musimy dłużej napowietrznie suszyć. Jeżeli drzewo, a już po ścięciu drewno, ma w sobie soki swoje naturalne, wtedy łatwiej nam pęka. Czyli ono w momencie schnięcia szczela, tak jak krążek, który tutaj mamy. Ten na ten przykład był ścięty w zimie, dosuszany w kłodzie i dopiero przecierany. No i dzięki temu to nam nie pęka, co nam gwarantuje jakość surowca.
To jeżeli chodzi o krążki, to lepiej je trzymać przez jakiś czas w kłodzie, z korą, czy bez kory?
Musimy, tak, bez kory.
Bez kory.
Dębina obowiązkowo bez kory, bo jeżeli dębina jest zostawiona z korą i jest w nieodpowiednim środowisku, zaraz rzuci się nam robak.
Tak, a robak po prostu w miękką część dębiny wchodzi jak w masło.
Zeżre wszystko.
Zeżre wszystko, bo my mamy taką właśnie nieokorowaną starą dębinę, jest zeżarta, <laughs> brzydko mówiąc. Dobra, czyli mamy na przykład dębinę, którą najlepiej, znaczy mówimy o drewnie, które chcemy ciąć na plastry, bo jeżeli chcemy robić tarcicę, czyli rozcierać na inne elementy, to wtedy nie ma potrzeby.
Również korujemy.
Korujemy, ale też lepiej w kłodzie potrzymać przez jakiś czas?
Tak. Tak, dąb ma garbniki, jak każdy wie. Garbnik powoduje również to pękanie. Musi odparować. Czyli okres takiego przetrzymywania dęba w kłodzie to jest około 8 miesięcy, ponad rok.
Okorowanej koniecznie.
Okorowany musowo.
I jeszcze książkę Porąb i Spal czytałeś, chyba sam mi ją dałeś w prezencie.
Tak.
Tam był taki myk, że kiedyś, bo teraz już chyba tego nie stosuję, wydaje mi się, ścinali drzewo i kłody były pod kątem układane, żeby te soki grawitacyjnie, powiedzmy, wylatywały z tego Wylatywały, źle mówię.
Woda, tak, soki spływały, tak i woda. Mhm. Odparowywały.
Odparowywały, tak. Więc dobra, mamy krążki, czyli tutaj drewno najlepiej, żeby... Znaczy tak, w stolarstwie z niczym nie można się spieszyć. Począwszy od samego właśnie Tak.
Pozyskania, tak.
Więc to, że teraz o każdej porze roku leśnicy wjeżdżają i młócą to drewno i ścinają i to jest inna bajka.
Znaczy leśnicy to tłumaczą tak, że robią to dla nas małych przedsiębiorców, że nie możemy magazynować drewna jakby u siebie, to oni dla nas to robią i ścinają w lecie.
No ja tego nie kupuję, bo przeczytałam też książkę pana Erwina Tomy, która mówi o ścinaniu drewna w odpowiedniej fazie księżyca. To już zupełnie jest inna bajka. Mamy parę książek, w razie gdyby ktoś był zainteresowany tematem. Temat jest poruszony też w internecie, można zobaczyć film o tym drewnie księżycowym, ale to jest jak gdyby temat nie na dziś. Ty też jesteś w tym obeznany i wiesz, o co chodzi i tak dalej.
Temat kontrowersyjny.
Kontrowersyjny temat, ale bardzo ciekawy. Dobrze, mamy tarcicę, zwiozłeś ją, odleżała swoje i rozcinasz. I teraz oczywiście ze względu na to, na co ją chcesz przeznaczyć, takie jest rozcięcie.
Tak.
Jeżeli, teraz dwa pytania mi się nasunęły. Dobrze, rozcinasz tarcicę, to już bez względu na to, czy to będą belki, czy to będą deski. I co dalej? Sztaplujesz, zostawiasz na powietrzu, pod dachem, czy
Sztaplujemy na przekładkach. Najważniejsze, przekładki suche. Nie mogą być przekładki wilgotne, równe, suche, ponieważ drewno będzie nam grzybieć.
równe? <laughs>
Rzuci się grzyb i przebarwienia w miejscach, gdzie przekładka po prostu styka się z naszą deską.
Tak, a już przede wszystkim sosna.
Tak.
Sosnę grzyb uwielbia i
Ale dębina, buczyna tak samo będzie się odbarwiać, co jest później po prostu nie do pozbycia się. Później po zesztaplowaniu,
a jeszcze tylko dodam, bo to mnie tata za to karcił. Dziecko, jak ty te przekładki układasz, równo muszą być od brzegu, równe odległości, żeby nie robić tak, że w ramach oszczędności dajemy jedną przekładkę na 1,5 metra, drugą przekładkę nie.
tak.
To muszą być równe odległości, przekładki muszą być poukładane równo, bo to drewno będzie pracować w zależności od tego, jak to...
Najważniejsze, jak podeprzemy pierwszą deskę od spodu, tak musimy jechać w pionie.
Tak, czyli podwaliny, tak, czyli podwaliny, one też muszą być ustawione równo, wypoziomowane.
Tak, przede wszystkim.
Czyli tak jak z jajkiem trochę musimy postępować, żeby potem nie płakać, że mamy wypaczone drewno.
No, możemy powiedzieć, jak dbasz, tak masz.
No dokładnie. No i mamy deski, sztaplujemy je równo na suchych przekładkach pod zadaszeniem, nie na słońcu, w przewiewnym miejscu.
Ważne, ażeby strona południowa i wschodnia były osłonięte. Jeżeli będzie mieć ułożone czołem od strony południowej lub wschodniej, musowo to pęknie i powichruje. Skręci się jak śmigło.
A jeżeli o czołach mowa, to masz patent swój na zabezpieczenie czuł desek?
Tak, właśnie tutaj przy okazji targów rozmawialiśmy już z różnymi firmami, ponieważ w Polsce jest jakby nikła świadomość zabezpieczania czoła, kłody, deski i jest produkt, nie wiem, czy możemy reklamować, ale nie jest dostępny u nas, więc możemy. Anchor Seal to jest produkt na bazie wosków i kleju, ale w Europie niedostępny. Także już testuję swoje jakby inne patenty, ale ważne jest, żeby zabezpieczyć już po ścince, zaraz po ścince drzewo, drewno okrągłe zabezpieczamy od czoła, co zapobiega oddawaniu soków i dzięki temu nam nie pęka. Możemy uzyskać właśnie wysokiej jakości tarcicę.
Tak, bo z drzewem jest tak, z drewnem, że co nagle to po diable, czyli jeżeli zafundujemy mu zmienne bardzo warunki, wtedy ono no nie da rady. Jeżeli mokre drewno włożymy do suchego pomieszczenia, to po prostu stosunek szybkości, znaczy te warunki wpłyną na to, że ono nie będzie naturalnie mogło wysychać, tylko będzie, no pomóż mi, bo się jąkam.
No tak, będzie oddawało za szybko wilgoć.
Co?
Pierwsze i ostatnie pół metra przeważnie wysycha najszybciej, ponieważ drewno nie oddaje wilgoci jakby przez przekrój wzdłużny, tak tutaj, tak, tylko przez przekrój poprzeczny, czyli tak jak są pory drewna, tak te soki oddaje.
Tak. A pory drewna to jest też fajna rzecz. Oczywiście to gatunki, różnie to tam wszystko, budowa drewna, w to nie chcę wchodzić, bo nie czuję się mocna, ale ja dzieciom kiedyś na zajęciach tłumaczyłam, żeby laik zrozumiał, jak to z tymi porami jest, z kapilarami. Zrobiłam im kubek, wodę i włożyłam słomki.
Słomki.
Tak, i to powiedziałam, że to są kapilary właśnie w drewnie, ale potem im pokazałam, bo zapytałam, jak sądzicie, jak ta woda w tym drewnie, w drzewie, przepraszam, od korzenia do korony jest w stanie dojść. No i dzieci zaczęły myśleć, no to wzięłam szmatkę i woda się po prostu wspinała, tak? Więc to tak mniej więcej też wygląda.
No, najlepiej to widać na dębinie. Wszystkie te centki, które tak się wszystkim podobają, to są właśnie kapilary.
Tak, i tak jak mamy też olejowanie, tak? Jak włożymy kawałek drewna w ten sposób, to będziemy widzieć, jak pięknie olej zapełnia to drewno.
Tak. Zaciąga.
Zapomniałam, o co chciałam teraz ciebie zapytać. Dobrze, mamy zabezpieczenie czuł, sztapel stoi.
I teraz go musimy zabezpieczyć do dalszego procesu suszenia. Czyli na przykład ja u siebie osobiście binduję. Czyli ściągam bindownicą lub pasami na przekładkach i raz na 2 tygodnie dociągam. To nam daje gwarancję, że drewno się nie będzie kręcić.
Mhm.
Kurczę, przepraszam, bo znowu mi uciekł wątek, <laughs> chciałam coś innego zapytać. Dobrze, czyli bindujemy i drewno wysycha średnio centymetr na rok.
Na rok.
To też jest ważne, bo czasami ludzie nas pytają, no dobrze, kupił jakiś tam, bo teraz oczywiście była akcja z wycinką, wszyscy w Polsce wycinali, no i mieli to mokre drewno i był wielki znak zapytania, i co teraz? No bo mokre z mokrym to raczej niewiele można zrobić. Ile czasu trzeba zostawić? No bo ja wszystkim odpisywałam, że dajcie czas temu drewnu, usztaplujcie, niech to gdzieś pod dachem leży, no ale każdemu się spieszy, więc ile czasu to takie minimum, żeby drewno nadało się już do dalszej obróbki, powiedzmy.
Nie ma czegoś takiego jak minimum, ponieważ drewno musi osiągnąć proces, tak, musi osiągnąć jakby swój procent na powietrznie suchy, co jest między 13 a 15% wilgotności.
Jest minimum dla klientów, musi być minimum, Tomek.
No i średnio to trwa około 2-3 lat, przykładowo dla dębiny. Ale jest i potem oczywiście oddajemy do suszarni, dębina w suszarni, no to jest najpopularniejszy materiał teraz, tak? No 2 miesiące w takiej konwencjonalnej, ale
Mhm. A 2-3 tygodnie w tej próżniowej, nie?
tak, właśnie chciałem powiedzieć o suszeniu próżniowym, ponieważ suszenie próżniowe jest u nas teraz czymś relatywnie nowym i powinno być coraz bardziej powszechne, ponieważ suszenie próżniowe zapewnia nam najwyższą jakość materiału. W suszeniu próżniowym drewno jest podgrzewane tylko i wyłącznie do 35 stopni, resztę robi próżnia. Drewno nie jest odbarwione, nie jest pęknięte, nie jest spaczone. Czyli dostajemy znowuż wysokiej jakości materiał.
Czyli argumenty typu, no dobrze, ale próżniowe suszenie przecież jest drogie, ale trwa 2 tygodnie, nie 2 miesiące i jakość drewna po tym suszeniu jest o wiele wyższa.
Dokładnie. Jest wyższa jakość i cena nie jest adekwatna do jakby zniszczeń później przy takiej. Jeżeli zapłacimy powiedzmy około 150 zł teraz kosztuje tydzień suszenia konwencjonalnego, bez względu.
Ale bez względu na gatunek? Tydzień, po prostu na czas, tak?
Tydzień. Tydzień kosztuje kubik.
Mhm.
I mamy suszenie próżniowe, to jeżeli my zrobimy jeden zakład konwencjonalnej suszarni, to my w tym samym czasie robimy 3 próżniowe. No i mamy tak samo materiał dużo wyższej jakości. Przy drogich gatunkach, gdzie teraz są tak modne wszystkie te live edge, to jest opłacalne.
KVH też jest próżniowo suszone.
Tak.
Dobrze, czyli wysuszyliśmy drewno, przeszliśmy już z etapu sezonowania. Ja jeszcze przy okazji sezonowania powiem o opale, żeby opał traktować też poważnie, bo jeżeli nie damy mu odpocząć i wyschnąć, znaczy odpocząć, teraz żartuję, ale jeżeli opał, który przygotowujemy do palenia w kominku, czy w piecach do zgazowywania, czy generalnie w piecach, jeżeli jest mokry, to pamiętajcie, że energia, która idzie na podgrzanie, na wysuszenie tego drewna w piecu, idzie w kosmos tak naprawdę, tak?
Ale nie wiem, czy wiesz, jeżeli drewno u ciebie, jeżeli będziesz miała drewno opałowe i będzie miało wilgotność powyżej 15%, Straż Miejska ma prawo nałożyć na ciebie mandat.
A jak oni to mierzą?
Wilgotnościomierzem.
Aha, czyli przyjeżdżają i sprawdzają to, co pod...
<laughs> Tak.
A, no to widzicie, no to kolejny powód, żeby sezonować drewno i to nie pół roku, ale zostawmy je na rok, jeżeli chodzi o...
Drewno opałowe najlepiej schnie w suszarniach, przepraszam, w drewutniach, zresztą waszego pomysłu.
Tak, w naszych drewutniach, ale też nie ma co go przyspieszać, bo na przykład robinia akacjowa jest dobra dopiero po 3 latach, bo żeśmy na własnej skórze też się przekonali, czyli ten rok to jest naprawdę minimum. Lepiej by było 2 lata potrzymać polana, żeby przed paleniem przesuszyły się. Doszliśmy do końca, czyli do momentu przed wjazdem na trak, tak? Mamy, przepraszam, trak był przed suszeniem.
Tak. Przed suszeniem.
Czyli z traka już żeśmy dawno zeszli, wchodzimy już teraz na stolarnię, ale teraz pytanie, czy jeszcze będziemy się wgłębiać w temat, czy raczej zostaniemy przy takim tym drewnie powiedzmy surowym, czyli już nie obróbce stolarskiej.
Znaczy jakby mamy drewno wysuszone, czyli to już jest jakby proces końcowy tego drewna, jak dla mnie.
Coś jeszcze ci... Dobra, a uwagi jakieś, które masz, bo mówię, teraz był duży, wielki boom, jeżeli chodzi o plastry, o kupowanie w internecie, o szarpanie się z ceną.
Tak. Przede wszystkim musimy uważać na to, co kupujemy. 90% drewna w internecie, które kupujemy, zwłaszcza plastrów, są mokre. Są mokre?
Tak, zdjęcie jest zrobione świeżutkiego.
Tak, bo jest piękne. Zwłaszcza kiedy jest to dębina lub orzech włoski. Ja mam do czynienia z orzechem włoskim dość dużo i każdy stara się go sprzedać jak najszybciej, mokry. Wtedy wygląda pięknie, nie jest pęknięty, nie, tak, wodą.
Jeszcze do zdjęcia jest psikane.
No i każdy to kupuje, a potem
A potem mamy sytuację taką jak przy panu po lewej stronie, nie, dla was po prawej stronie jest kamera i pokazać może, co się dzieje z drewnem, które nie było wysuszone i przygotowane w odpowiedni sposób. No i wtedy jest tragedia, no bo kupił tanio i ma opał, tak?
opał.
No nie, no oczywiście można coś z tym zrobić, można wprawić...
Oczywiście żywica. <laughs>
<laughs> My żywicy nie lubimy, Tomek. Można wprawić, znaczy nie, przepraszam, opatrzyła mi się już żywica. Można wprawić jakieś inne drewno, kokardkę i tak dalej, zagospodarować to oczywiście.
<laughs> Mamy informację, że zaraz będzie konkurs, ale ja nie widzę tutaj mojego męża.
Koniec.
Nie, jest... Dobra. Ja jeszcze chciałam poruszyć tylko jedną rzecz. Bo ostatnio się spotkałam z sytuacją, że ktoś kupił deskę tarasową z modrzewia, który polecałam. Deska była sucha, kupiona w dobrym miejscu i porobiły się łódki. Ale takie łódki, że po prostu głowa boli. I teraz tak, poobracać nie za bardzo można, bo ryfel jest od spodu ten gruby, z wierzchu jest ten ładny, ten ozdobny. I przyszli do nas i mówią, no i co my mamy teraz zrobić?
Najczęstszym problemem, jeżeli nam się wichruje taka deska, jest oszczędność. Nierównomierne impregnowanie deski z obu stron. I ona wtedy oddaje nam wilgoć z jednej strony, a z drugiej jest zabezpieczona. I to jest główny jakby problem. Oszczędność. I płacimy dwa razy.
Jest też sytuacja, bo to drewno akurat doszliśmy metodą, nie wiem, rozmów w sumie, że powodem mogło być tutaj w tej sytuacji to, że oni położyli to na nieodizolowany beton, czyli był wylany beton, na to dali łatę i do łat przykręcali deskę. Słońce dosuszało, powiedzmy, te deski od góry, a od dołu była wilgoć z betonu.
Wilgoć.
I prawdopodobnie tutaj jest sytuacja, sprawiła to prawdopodobnie, że tak się stało. Teraz odwrócili te deski, zobaczymy, czy one są w stanie się jeszcze rozprężyć po takim czasie, ale pewnie nie. Dobrze, Tomasz, chyba że chcesz jeszcze coś powiedzieć. Te wszystkie piękne deski, które tutaj nam zdobią stoisko, to są właśnie Tomka. Orzechowe deski, dębowe krążki, tam jest dębowa tarcica już jest kupiona, ale on ma jeszcze piękniejsze okazy u siebie w Bielczy.
Twój jesion.
Mój jesion. Wysyła też, jeżeli się daje, to wysyła. Kurde, czy ktoś wyłączy ten pikający zegarek? Może? No nie ty, Tomek, myślałam, że ktoś... Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to Tomek rozdaje wizytówki, jest na Facebooku, można się kontaktować z nim przez nas i jest naprawdę mocny. Jest naprawdę, wie co robi, także ja polecam go bardzo.
Dziękuję.
I trzymam kciuki, bo od stycznia zaczynasz już działać pełną parą.
Pełną parą, tak.
Będzie można u Tomka zamówić na początku więźbę, a przypuszczam, że później to już całe konstrukcje pójdą, nie?
Tak. Tak, ale to będą więźby bardziej zrób to sam, czyli wszystko będzie drewno czterostronnie suszone lub KVH z technologią czop jaskółczy ogon.
Czyli taka tradycyjna technologia.
Tak.
I można do ciebie też, tak, można do ciebie też się zgłosić, bo ty nawet drewno wycinasz, tak?
W nowoczesnym wydaniu.
Jak jest potrzeba, jak ktoś gdzieś nie ma możliwości, Tomasz ma też trak, który jest na zamówienie 1,5 metra, tak?
Tak. Tak. 1,5 metra.
Czyli większy niż inne dostępne traki, także jak ktoś ma zlecenie, to też można do niego przyjechać i to zrobić. Koniec reklamowania, bo już po prostu się rozpędziłam.
Koniec, tak. Może rozstrzygniemy nasz konkurs.
Tak, bo pikał konkurs, ale Plan był taki, żeby poprosić trzy osoby do odgadywania gatunków, ale z racji tego, że Tomek przywiózł takie gatunki, że wczoraj tylko jedna osoba dała sobie z nimi radę, to tą osobę żeśmy zaprosili.
Nie odgadł nikt.
O, jest.
Jest.
Marcin, zapraszam. Mamy Marcina u siebie, to szczęście mamy, że Marcin z Garbatki jest na innym stoisku, ale znamy go już od paru lat. Jest wykładowcą, szefem warsztatów w szkole w Garbatce. Nie spodziewał się, bo my nic nie powiedzieliśmy, o co chodzi.
Witamy.
To jest dusza człowiek, to jest nauczyciel, jakich już chyba nie ma, jest niewielu może, który jeszcze oddaje całego siebie, żeby dzieciaki coś nauczyć. Dzieciaki są zresztą jakieś tam z tobą, nie?
Tak, mamy dzieciaków, jesteśmy na stoisku drewno.pl.
Na
Budujemy budy do schroniska dla piesków.
budy budujecie. Powiedz mi, z którym gatunkiem Tomek ci wczoraj coś pokazywał, nie? Z czymś tam żeście się szarpali. Ze śliwą chyba, tak?
Z gruszą.
Szarpaliśmy się z gruszą, tak, z gruszą.
Z gruszą.
Ja w pierwszym momencie myślałem, że to jest jabłoń. Nawet, ale to już słuchajcie, konkurs trudny, bo to nawet profesor z świętej pamięci Dzbeński, taki mentor warszawskiej uczelni, nie wymagał od studentów odróżniania gruszy od jabłoni, także to są zadania z gwiazdką. I zmylił mnie ten zaciąg. Tutaj dyskutowaliśmy wczoraj bardzo długo, prawdopodobnie od wody z solą, ponieważ to jest kawałek, jak się wczoraj dowiedziałem, od sań, tak?
Patyna. Tak.
Także, a gatunki przepiękne i na pewno problematyczne dla niektórych mogły być.
A masz orzech, ten szary orzech tutaj? Tak, bo tutaj Tomek przywiózł wisienkę.
Tutaj.
To jest, a tu Tomek może powie, a ja pójdę zobaczyć, czy mój Jarek jest, bo go potrzebuję na moment. Powiesz coś o tym orzechu? Co to?
Tak, to jest rzadko spotykane drewno w Polsce, drewno, drzewo w ogóle jako występujące, orzech szary.
Gdzie on jest?
Głównie występuje w Stanach. No, miałem przyjemność, że rosło u mnie, osobiście go wyciąłem. I teraz mam przyjemność pracować w tym materiale.
Tak, jeżeli się wytnie odpowiednio, gdzie nie widać różnicy między bielą a twardzielą, to jestem przekonany, że większość z użytkowników, obserwatorów będzie podejrzewało, że jest egzotykiem.
Egzotyczny.
Ja mam. Dobrze, bo mamy tu lekkie rozprężenie, bo mi kierownik hali <laughs> Jarosław gdzieś uciekł, a on miał teraz zająć głos. Jarek, gdzie ty poszedłeś, człowieku? Dobrze, jak nie ma Jarka, to ja myślę, że Tomek może mi pomoże, nie?
Zniknął.
Bo mamy do ciebie nagrodę. Bo wygrałeś, wiesz o tym, <laughs> wygrałeś konkurs przez swoje lata.
Ale to nie fair. To było nie fair, tak?
Jest konkurs, jest nagroda.
Tak, naprawdę, dałeś radę wczoraj, to było poza, mamy do ciebie nagrodę.
Może ci się przyda, jak będziesz z chłopakami szalał gdzieś tam. Firma Milwaukee ufundowała nam kurtkę ogrzewaną.
Zasilaną bateriami.
I właśnie do tego był mi Jarek potrzebny, ale Tomek myślę też da radę, żeby opowiedzieć coś o tej kurtce, bo ja niestety...
Tak. Miałem przyjemność używać właśnie takiej kurtki. Porą zimową jest to coś rewelacyjnego. Kurtka ma w sobie matę termiczną. Tak, rozłóżmy, krążek weźmiemy.
Ja powiem szczerze, że jak ta kurtka do nas przyszła, to też zrobiłam wielkie oczy, że coś takiego w ogóle jest.
Gdzie to ma górę? Tutaj. A więc tak. Bluza ma na plecach, tutaj nawet można wyczuć, matę termiczną,
Tak.
która jest zasilana baterią, standardową baterią Milwaukee, 12 V.
Czy jak nie masz Milwaukee, to musisz kupić teraz, tak? <laughs> Żeby móc korzystać z ładowarki.
Ale co ciekawe, tak fajnie trzyma temperaturę ciała w mrozach, gdzie tą bluzę można używać przy mrozach minus 20, minus 15 samą. Przynajmniej ja tak mam.
Niesamowite.
Super grzeje
Jest uszyta na miarę, czekała na ciebie, przymierzaj.
na miarę. Proszę. No wejdziesz, spokojnie.
Ja wiem, że jest ciepło tutaj, ale na moment, przestań, nie będzie za mała. Ją można nosić odpiętą.
Tak.
Tak.
No to chyba to jest jedyne rozwiązanie. Dlaczego wy ubieracie takie przy ludziach? No i niestety złapałem.
Dobra, nie musisz zapinać. Tomek, widać, że pasuje idealnie.
Będzie dla dziecka jakiegoś.
Gdzie dla dziecka?
Będzie dobrze. Będzie grzało? Będzie grzało.
Zasilanie jest w kieszeni, co ciekawe.
Tak, i jeszcze można, Jarek mówił, że można sobie ładować od razu telefon z tego, nie?
Tak, jeżeli ma się odpowiednią przejściówkę.
Super, bardzo jestem wdzięczny. Nie spodziewałem się.
No ja wiem, my tak żeśmy z zaskoczenia.
Jest to wielka niespodzianka, ale jakbym wiedział, to wysłałbym moich uczniów na konkurs, może by mnie jeszcze przebili.
Tak, no może by cię przebili, no nie wiem, ale... No dobra, chciałam pomóc, ale... Dobra, Tomek, kurtka jest twoja, może to, mam nadzieję, że się przyda, chociaż zimy teraz nas trochę rozczarowują, jeżeli chodzi o temperaturę. Słuchajcie, konkurs jest rozwiązany. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że wytypowałam tak od razu zwycięzcę. Ja mam jeszcze jedną kwestię, tylko ostatnią kwestię z Tomaszem. Dzięki wielkie, Marcin. To dla ciebie baterię ci oddaję też.
Dziękuję.
Proszę bardzo. A my z Tomaszem jeszcze chciałabym, żebyśmy podeszli tam do tej dębiny, bo jak już mamy te szerokie dechy porozcinane u ciebie na tych trakach, na tym ogromnym traku, to zostaje nam kwestia Tego.
Planowania. Większość osób teraz tnie takie deski, przeciera takie kłody piłami spalinowymi, co zostawia niestety ubogiej jakości wykończenie. No i wtedy pytanie, co z tym zrobić? Teraz wszystkie te slab, live edge jest najmodniejsze, tak?
Tak, no ale to tutaj mamy edge, to jest jedno, tak? To są brzegi, a zostaje nam jeszcze góra i dół stołu, czyli tak planowanie, tak?
Tak. Góra, dokładnie.
To się fachowo nazywa.
Planowanie.
Można planować ręcznie, ale życzę powodzenia.
Można frezarką, tak?
<laughs> Tutaj jest akurat dosyć krótki element. Ile on ma? 1,20 m?
1,30 m.
1,30 m? Ale Tomek przywiózł też takie prawie 4-metrowe
Prawie.
deseczki orzechowe. No i tutaj już by było trochę więcej pracy, tym bardziej, że też jest ona pęknięta, więc ręczne planowanie, no to by było wyzwanie.
Dębiny ręcznie?
No, ale robili kiedyś, tak?
Robili.
Ostry strug, jak to się mówi, i jedziesz. Można też splanować, Jarek mi mówił, kładziemy dwie deski, frezarkę ręczną i wtedy sobie jedziemy powolutku przez tydzień.
Ale to też jest tak jakby na forach pojawiają się różne te przystawki, jigi i tym podobne, gdzie jest to wykonane dość ubogo. To wszystko się gnie, rusza i wtedy jedno najmniejsze ruszenie powoduje zagłębienie, no i tracimy następne pół centymetra, gdzie musimy znowu to splanować. I z deski 60 schodzimy do calówki.
Tak, bo mówi się też, że można taki monolit rozciąć, umiejętnie go rozciąć na węższy kawałek i wtedy na wyrówniarce szerokiej.
Ale wtedy już nie możemy go nazwać monolitem.
Tak, ale wtedy nawet jak skleimy go, jak starzy stolarze robili, sklejali idealnie, spasowywali go, że praktycznie nie było widać tego, no to to już nie jest monolit, tylko klejone drewno.
To już jest oszustwo.
Oszustwo. Ale też można powiedzieć, że sklejone drewno jest bardziej stabilne też, nie?
No jeżeli go skleimy dokładnie tak, jak go rozcięliśmy, no to nie, bo będzie się i tak gięło, tak jak ciało.
Przestań, Tomek, jest trochę bardziej stabilny.
No ale na szczęście dziś przychodzi nam z tym technologia.
Tak, technologia nam przychodzi i właśnie dzisiaj chcemy zrobić test. I to też nie było, słuchajcie, nagrane, przygotowane.
Tak.
Daliśmy cynk do Feldera na drugą halę, na halę numer 5. Czy zgodziliby się wziąć taką deskę i ją splanować u siebie na CNC? Zgodzili się, chociaż sami nie wiedzą, jak to będzie.
Czy to pójdzie dokładnie?
Czyli Tomek teraz bierze deskę jedną na plecy. <laughs>
Tak, i pójdziemy do hali numer 5, na stoisko Feldera i spróbujemy przy użyciu centrum obróbczego, CNC, splanować taką deskę.
Tak. Wrócimy z tą deską tutaj, także nie to, że musimy całą wycieczkę zabierać, chociaż Felder by się pewnie ucieszył.
Oczywiście.
Tak.
Jest tam co oglądać.
Tak, jest co oglądać i zaraz to zapakujemy, jakoś spróbujemy to przewieźć. My zrobimy tutaj pewnie cięcie, a potem Jarek podejdzie z telefonem, żeby pokazać, jak to wkładają, jak wymyślili w ogóle mocowanie, bo to jest też przy nierównych bokach ważna rzecz.
To jest najważniejsze.
Jak wymyślili, żeby to zamocować i jak to zacznie ten frez, jak zacznie to planować. A potem deska wróci tutaj do nas na stoisko, także będzie można widzieć, zobaczyć, jak końcowy efekt, jaki wyszedł efekt końcowy. Czyli na tym kończymy, Tomasz.
Dokładnie.
Ja ci bardzo dziękuję oczywiście.
Kończymy, dokładnie. Ja również dziękuję.
Bierz dechę i szoruj. <laughs> Żartuję oczywiście, sam nie bierz. Ja wam też bardzo serdecznie dziękuję, że byliście, że posłuchaliście ciekawych, mam nadzieję, rzeczy. Deska jak wróci, to zapraszam do macania i oglądania. I tyle. I szukamy Jarka, bo ja nie wiem, gdzie on jest. Dziękuję bardzo, Tomek.
Dziękujemy.